Siemaneczko koniarze i koniarki, w dzisiejszym filmiku, już drugim, zrobimy sobie przegląd koników Breyer, więc zainteresowanych zapraszam do oglądania. Ogólnie będzie tutaj 10 koników, bo mam ograniczony niestety czas, więc będzie tutaj ich tylko no 10. Tylko 10 chyba. A jak zdążę, to może i zrobię trochę więcej, ale nie obiecuję. Więc lecimy sobie z pierwszym konikiem. Jak się prezentuje pierwszy konik? Nie znam go w ogóle, ja go chyba drugi raz widzę. Widziałam go na jakimś odcinku właśnie na amerykańskim kanale. Właśnie jak taka dziewczyna kolekcjonowała te właśnie breyery, ale ona miała ich naprawdę bardzo sporo. Tak on się ogólnie prezentuje, moim zdaniem jest ładny, jest to naprawdę fajny, w fajnej pozie, ale ja bym dała takie mniej więcej około 9 na 10. Wiem, to będą kolejne chyba ocenki dziesiąteczki. Sprawdźmy w ogóle, jak to będzie, bo ja sama już nie wiem właśnie. <clears throat> Może być świetnie, a może nie. Więc tak się prezentuje kolejny konik. I ja bym go chciała naprawdę mieć. To jest ogier. Nie wiem jakiej rasy. Ja już sama nic nie wiem. I ogólnie on mi się bardzo podoba, tylko ogólnie jest jedna rzecz, która mi się podoba. Czyli nic. <laughs> Czyli nic, po prostu wszystko mi się w nim podoba. 10 na 10 bym tutaj dała. Bo widziałam go naprawdę na sporo, na naprawdę dużej ilości właśnie filmikach. On był. Sorry, że tak mi się trzęsie ręka, bo nie wiem czemu. <laughs> Galaretka. Kolejnym konikiem jest Atlanta i ten konik, nie jestem jego fanką, więc no muszę dać mu 5 na 10. I'm sorry, Atlanta, ale muszę ci tyle dać. Bo no ja nie jestem po prostu fanką tego konika akurat. No ja nie wiem czemu, ale on jakby nie podchodzi mi tak dobrze do gustu. Po prostu dla mnie jest taki inny, nietypowy i no wiecie. Ja też sama jestem nietypowa, więc no. Kolejnym konikiem jest brejerek taki. To jest chyba klaczka albo ogier. To jest raczej pewnie ogier, tak mi się coś zdaje. I jemu bym dała naprawdę <sighs> niestety małą ocenkę, taką jak Atlancie. No bo też nie jestem jego straszną fanką, naprawdę. 5 na 10, przepraszam cię bardzo, ale niestety. No nie jestem po prostu jego fanką. Teraz będzie już czwarty konik i jest to Fiord. Tak dobrze mówię? Fiordski konik. Jest on bardzo ładny ogółem i on mi się bardzo podoba. Tutaj dam 8 na 10, bo jest to piękny ogier albo klacz. Chyba klacz. To jest klacz. I właśnie jej bym dała to 8 na 10, bo jest świetna i bardzo mi się podoba. Lecimy sobie z piątym konikiem. Piąty konik to jest taki piękny ogier. Tak, ogier, tak, ogier. No i on mi się bardzo podoba. Jego grzywa dla mnie jest po prostu przepiękna, co nie, jak macie to. Ona jest po prostu dla mnie przepiękna. Dlatego dam mu to 9 na 10, te 9 na 10, bo jednak jest świetny po prostu. W ogóle ja bardzo lubię tą firmę Breyer. Bardzo mi się ona podoba, bardzo są fajne konisie. Więc no. Lecimy sobie z kolejnym konikiem, już szóstym konikiem. Ogólnie będzie ich 15 chyba. Zobaczymy właśnie. Kolejny konik, już szósty chyba. Chyba szósty, już się sama w tym pogubiłam. Wiecie co, ja naprawdę w siebie nie wierzę, że ja dzisiaj takie dziwne rzeczy robię. Ogólnie prawie sobie regał wywaliłam z moimi końmi. Wszystkimi, więc byłoby strasznie. Tak, to jest siódmy koniś. I tym siódmym konisiem jest taki piękny konik o nazwie Salvino. On ma taką jakby podstaweczkę w jednej nodze tylko. I to jest koń moich marzeń, naprawdę, uwierzcie mi. Uwielbiam tego konia. Jest to ogier. I ten koń mi się naprawdę strasznie podoba, więc 10 na 10. Już chyba druga dziesiątka. Ogólnie bardzo mi się podobają jego kopyta, są po prostu przepiękne. Kolejnym już ósmym konikiem jest konik właśnie taki piękny. Podobno limited edition, czyli jakby jest on limitowany. Ja wolę jakby prawdziwe maści końskie, dlatego nie jestem ich fanką, ale przez jego piękny bieg, przez jego realistyczność dość, przez w ogóle, że to jest firma Breyer, no to dam mu chyba 8,5 na 10. No, należy mu się. Już dziewiątym konikiem, chyba dziewiątym, tak dziewiątym, jest ukochany mój konik, którego mega chciałam mieć. Nie wiem, co to jest za konik. Podobno Teo. Tak to się chyba czyta. No ja tam naprawdę się strasznie tak nie znam na tych angielskich wszystkich, wiecie, literach. Choć no, chodzę na angielski w szkole jakby, o więc wiecie. Choć i tak robię coś na lekcji innego zawsze niż słuchać jakby. No ale wiecie.
I ogólnie ten konik jest taki inny, jakby nietypowy. Jest to ogier. I ten ogier przypomina mi taki vibe lata, takiego jakby słońca na polu. Coś w tym stylu. 10 na 10. Tego konia zawsze chciałam mieć, więc to jest jeden konik, którego bym chciała mieć, ale nie dodałam go właśnie w tych konikach Breyer w jednym z odcinków. Kolejnym konikiem, a już dziewiątym z tego co wiem, albo dziesiątym. Jezu, ja muszę to znowu policzyć, już drugi raz to liczę. Tak, dziewiąty konik to jest koń, też jeden z moich wymarzonych koni, naprawdę. To jest ten piękny konik. W skoku. On jest ogólnie właśnie w skoku. Na pięknej podstawce i on mi się bardzo podoba. Podobno to jest koń roku 2019. Choć to było już trochę dawno, no. Ogólnie on mi się mega podoba. Jest taki, wprowadza taki też fajny vibe. I ja mu tutaj daję 9 na 10. Kocham tego konia. Choć nie jest takim moim wymarzonym, ale bardzo mi się podoba. Kolejnym koniem jest... Jezus, jak ja go bym chciała mieć. Nikolas. I Nikolas prezentuje się tak. I tutaj od razu 10 na 10 walę już po prostu, nie wiedząc nic. To jest ogier ogólnie. I jest piękny, naprawdę piękny. I musi mu się należeć 10 na 10. I to jest 10. konik już ogólnie. Ale zrobimy sobie jeszcze 5 koników przerobimy. Ogólnie tutaj mamy już 11. konika. To jest taki piękny konik, którego już chyba nie ma. Nie wiem, czy on jest wycofany, czy nie. Choć no, raczej tak, choć nie wiem, szczerze mówiąc. Ale sama maść jest bardzo ładna, więc należy mu się 8 na 10. Teraz już 12 koniś, już 12 ogółem. No trochę już jest, więc mamy teraz konika takiego pięknego. Nie wiem, jak on się nazywa, to jest ogier. I ten ogier też jest bardzo ładny. Ogólnie jest ładny, ale jakby no trochę maść mi się nie podoba. Jakby nie pasuje trochę do niego, moim zdaniem oczywiście. Ale no mogłabym go naprawdę wziąć do kolekcji, więc 9 na 10 chyba. Przez tą maść tylko traci punkt. Normalnie miałby 10 na 10. Kolejny koniś, już tym razem chyba 13.
I ogólnie 13. konikiem będzie piękny koń. Proszę bardzo. Tak on się prezentuje. I to jest też ogier albo wałach, chyba wałach. I on mi się podoba bardzo, ale to bardzo. I 10 na 10 dajemy mu, bo jest po prostu piękny, moim zdaniem oczywiście. 14. konik, czyli już przedostatni konik. Więc ogólnie jak podobają się Wam takie filmiki, opiszcie w komentarzach, będzie mi bardzo miło oczywiście. I w ogóle jeszcze jakiegoś, muszę jakieś dwa, bo ogólnie straszna to jest pustka. Straszna pustka po prostu, szczerze mówiąc. Napiszcie, czy macie jakieś breyery. Ja mam kilka breyerów, chyba 5 teraz. Nie wiem, szczerze mówiąc, bo sama jakby tego tak strasznie nie liczę. A razem koni chyba 80 teraz. Kolejnym konikiem jest Winix. Winx, jakkolwiek się to czyta. Nie wiem właśnie, jak to przeczytać. Dobrze, tak. Winx, ja to zawsze czytam. Jest bardzo ładną klaczą wyścigową. Mam ją zapisaną w liście, które bym chciała, więc też dostaje ode mnie 10 na 10. Bardzo mi się ona podoba. Jest taka... To pudełko w ogóle jest piękne. Opakowanie całe i tak dalej. Więc tutaj 10 na 10 naprawdę się jej należy. No i już ostatnim konikiem w dzisiejszym odcinku, bo już dzisiaj nie będę nic robić, bo no tracę, w sensie nie tracę czas, nie chciałam tego w ogóle powiedzieć. Chciałam tylko powiedzieć, że mam ograniczony jakby czas, bo teraz tak średnio właśnie mogę, więc teraz pokażę Wam ostatniego konika. A będzie to, zaraz Wam powiem jaki. Możecie go też kojarzyć trochę, albo i nie. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy go będziecie kojarzyć. Choć jego naprawdę często widziałam. Oto proszę bardzo, ostatni konik. Tak się prezentuje. Cody Wish, chyba tak to się czyta. Cody Wish. Cody's Wish, czy coś w tym stylu. Jak źle przeczytam, to przepraszam. Ale wiecie, z moim akcentem jest naprawdę świetnie. Ale ogólnie tak on się prezentuje ten konik i dostaje ode mnie 8,5 na 10. A w tym odcinku już się żegnamy. I jakbyście chcieli więcej takich odcinków, no to piszcie w komentarzach. Więc teraz się żegnamy. Bye!